Hi, welcome to Culinary Freestyle. My name is Prachi and I am the winner of the Big Family Cooking Showdown Season 2. Today, I'm going to share a recipe of Vada Pav Bites with you. It is an adaptation of the Mumbai street food Vada Pav. I hope you guys enjoy it.
Cześć, dziś pokażę Wam przepis rodziny Mistry na Vada Pav. Rodzina ta występowała w kulinarnym show The Big Family Cooking Showdown, wyświetlanym na platformie Netflix. Przepis dostałem od Prachi. Prachi, thank you for your recipe. Mam nadzieję, że tak jak mi będzie on Wam smakował. Oglądajcie do końca. Zacznijcie od ugotowania 5 ziemniaków. W zależności od regionu Polski po ugotowaniu kłócicie lub ubijacie ziemniaki. Teraz przygotujemy składniki, którymi przyprawimy nasze ukłócone ziemniaki.
Na rozgrzany olej wrzucacie łyżeczkę nasion kminku. Dorzucacie pastę czosnkową, jedną łyżeczkę i łyżkę pasty imbirowej. Wszystko razem smażymy.
Teraz do ziemniaków dodamy składniki, które przesmażyliśmy przed chwilą na patelni. Dodatkowo dodając sok z połowy limonki. Teraz wszystko wymieszamy razem. Farsz do vada pav mam już gotowy. Teraz przygotuję chutneje, czyli sosy, bez których vada pav nie miałby najmniejszego sensu. Zostańcie do końca.
Przygotujemy teraz teki chutney. Na rozgrzany olej wrzucamy 5 ząbków czosnku i smażymy na złocisty kolor. Czosnek obsmażamy jeszcze z jednej strony, więc dorzuciłem jedną łyżkę nasion kminku.
Gdy czosnek macie już podsmażony wraz z kminkiem, dorzućcie wiórki kokosowe w ilości 1/4 szklanki. Mieszamy wszystko razem i czekamy, aż wiórki kokosowe się zarumienią.
Jak widzicie, wiórki kokosowe zmieniły kolor. Wraz z czosnkiem, kminkiem wylądowały już w blenderze. Dodajemy teraz jedną łyżkę chili do naszej mieszaniny. Zamykamy blender i uruchamiamy jak zwykle maszynę losującą. Jeden chutney już mamy gotowy. Teraz przygotujemy green chutney, czyli zielony chutney, zielony sos. Do blendera wrzucamy garść kolendry świeżej, kilka listków mięty, papryczkę pikantną, zieloną, jedną łyżeczkę kminku mielonego, sok z połowy cytryny, limonki, troszkę soli. No i teraz najważniejszy składnik, który nam ładnie połączy te wszystkie zielone składniki, jedną łyżkę jogurtu i jeszcze jedną łyżkę jogurtu dorzucamy i blendujemy wszystko razem ze sobą. Zielony sos jest już gotowy. Został nam do przygotowania jeszcze jeden chutney, który wchodzi w skład vada pav.
Ostatni chutney to methi chutney. Do wody, która znajduje się na patelni, dorzucamy jedną łyżeczkę cukru. Musicie poczekać, aż ten cukier się rozpuści.
Dorzucamy pół szklanki daktyli bez pestek. Potrzymajcie to przez krótką chwilę na patelni, myślę, że 2-3 minutki i potem przerzucimy to do blendera.
Daktyle wraz z cukrem wylądowały już w blenderze. Dorzucamy jedną łyżkę pasty z tamaryndowca i blendujemy wszystko razem. Ostatni chutney jest już gotowy, odkładam go na bok. Teraz przygotujemy chleb, w którym podamy vada pav. Bierzemy zwykły chleb tostowy, wycinamy z niego kółko. Resztki, które zostaną po wycięciu kółka, nie zmarnują się, wykorzystamy je później na kolację, więc odkładamy sobie je na bok. Bierzemy teraz blaszkę, która jest jakby formą do pieczenia babeczek. Wysmarowana blaszka jest olejem. Układamy chleb tostowy w ten sposób, formując takie koszyczki. Wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni na 10 minut. Po tych 10 minutach wyjmiemy, będą gotowe do podania wraz z naszym vada pav. Teraz przygotujemy ciasto do vada pav. Wsypiemy mąkę z ciecierzycy, łyżeczkę chili. Wymieszam wszystko razem. Zachęcam jeszcze raz do oglądnięcia The Big Family Cooking Showdown i zmagań rodziny Mistry. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz ich przepis zagości na moim kanale. I teraz do ciasta wymieszanego z chili dodajemy wody, delikatnie mieszając całość, tak. Mieszając, nie zapomnijcie jeszcze dodać szczypty soli do smaku.
Wracamy teraz do naszej masy ziemniaczanej. Przy pomocy łyżki będziemy nabierać ciasto i formować kuleczki, które potem obtoczymy w cieście i będziemy smażyć. Mniej więcej równo nakładamy. Tutaj jeszcze trochę je wygładzę. Tak. Olej już mamy rozgrzany, więc bierzemy nasze kuleczki ziemniaczane, moczymy je w naszym cieście i wrzucamy do smażenia. Bierzemy kolejną. Nie za dużo, żeby temperatura oleju nam się nie obniżyła, ale myślę, że 3 spokojnie uciągnie. Wszystkie składniki mamy już gotowe. Zaczynam składać vada pav z przepisu rodziny Mistry. Mam przygotowany koszyczek. Wpierw nakładam daktylowy chutney na dno koszyczka. Następnie chutney z wiórkami kokosowymi. Na to wszystko zielony sos. I dopełnieniem jest usmażony ziemniak w cieście z cieciorki. Wszystko obsypuję jeszcze kolendrą. I tak prezentuje się moja przekąska vada pav z przepisu rodziny Mistry. Prachi, jeszcze raz dziękuję Ci za przepis. Mam nadzieję, że Wam podobał się odcinek. Zachęcam do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Dziękuję, trzymajcie się, cześć!